Cześć kochani! Więc mam dla Was dzisiaj dość mało planowany haul z Primarka. E, jak wiecie albo nie wiecie, e, byłam w tym tygodniu, e, jak Wy byliście na Bieberze, <laughs> ja byłam w Londynie. Pojechałam odwiedzić koleżanki i tak weszłam do Primarka, pokupowałam kilka takich basiców i stwierdziłam, że pokażę Wam, bo dostałam kilka fajnych rzeczy, znalazłam kilka <laughs> fajnych rzeczy. Em, większy haul z Primarka będzie, ale tym chciałam Wam tak pokazać taki mały przedsmak tym, co jest. Więc są też dwa ubraniowe, jakieś tam duperele, także szybko Wam pokażę. Pierwsza rzecz e, to są skarpetki. Em, ja do pracy muszę nosić białe skarpetki i, i one po prostu giną. Nie wiem, czy Wy też tak macie, ale mnie moje skarpetki po prostu giną. No i kupiłam dwie paczki, siedem em, par e, w środku za funt siedemdziesiąt tylko. I one są siedemdziesiąt trzy procent kotonu, dwadzieścia pięć procent poliester. No. <laughs> Ja je lubię, do pracy są idealne, do, do tego ja kupiłam takie lekko stopkowate, więc będą idealne. I za taką cenę. Drugą rzeczą są to takie bielizna. Są to takie bielizna. E, więc drugą rzeczą jest to bielizna. Jak też miałam ze sobą takie e, po trzy tylko pakowane, takie bardziej lepsze troszkę, e, ale nie wiem, gdzieś mi wypadły, bo nie wzięłam wózka, e, nie wzięłam koszyka, ani nic, tylko trzymałam wszystko w ręce i, i gdzieś no zginęło mi na sam koniec, także tylko te wzięłam, one cztery w środku za cztery pięćdziesiąt, także bardzo, bardzo fajne, lubię je, także mega. I w ogóle też wszystkie eski mi wykupili, kupiłam M-kę, więc mogą być troszeczkę za dużawe, ale... Kupiłam tylko dwie rzeczy ubraniowe. E, pierwszą rzeczą jest taki sweterek. W ogóle jak go zobaczyłam, jak byłam z Olą, z Olur. Ola Olur, <laughs> spotkałam się z nią, będzie u mnie we vlogu. E, także musicie poczekać. E, zobaczyłam ten sweterek i się po prostu w nim zakochałam. Będzie idealnie pasował do mojego szarego płaszcza, właśnie taki fajny kontrast. Tylko potem zauważyłam, że wzięłam o wiele za duży rozmiar. No ale już jakoś to będzie musiało być. Jest on taki niebieski i jest on taki lekko crop, nie jest taki, wiecie, długi, e, fajny jest, można rękawki zawinąć, idealny po prostu, kocham go. E, i ja właśnie wzięłam go rozmiar czternaście szesnaście, gdzie powinnam wziąć dziesięć dwanaście, także o wielki rozmiar za duży kupiłam. Em, I on kosztował, był przeceniony z dziesięciu na osiem funtów, także one były w różnych kolorach, szarym, na pewno szary sobie wezmę następnym razem, jeśli jeszcze będą. Zmienia mi trochę twarz, em, no, ale jest bardzo fajny, idealny, dość fajny materiał, nie powinien chyba gryźć, ale jak żeby ciepły mega był, to nie, ale nie mogę się doczekać, żeby zacząć go nosić. Kolejną rzeczą jest koszula. Ja ogólnie tą koszulę już widziałam w kilku innych haulów z Primarka, gdzie inne dziewczyny nagrywały i mówię takie nie, jak ja pojadę do Primarka, to ja też muszę ją znaleźć. I ona była w dwóch kolorach, właśnie w tym takim szarawym i w takim różowym. No i że byłam z Angeliką, zapytałam jej się, który kolor lepszy.
E, doradziła mnie ten bardziej szary, ale teraz mi ten różowy też był taki ładny, także różowe na pewno kupię podczas drugiej podróży, gdy jeszcze będą. Jest to taka satynowa koszula, lekko taka piżamowata, ale przepiękna do jeansów i na to czarny płaszcz albo skórę. Ślicznie to będzie wyglądało. I ja wzięłam sobie w rozmiarze dwunastki właśnie, żeby nie była taka opięta, żeby była taka lekko oversize'owa, plus właśnie ten materiał jest taki śliczny. No nie mogę się doczekać. Do spodni z wysokim stanem czarnych, do tego obcasy, mm, piękne. I jak ja już powiedziałam, rozmiar dwunastkę wzięłam, piszę, że to europejskie czterdziestka, jeśli ktoś zawsze chciał wiedzieć. Zawsze pytacie mnie, jakie to em, rozmiary u Was, y, czyli ja noszę tak trzydzieści osiem czterdzieści i e, dziesięć funtów kosztowała. Taka piękna, bardzo mi się podoba, na pewno będą zdjęcia w niej. Kolejną rzeczą jest to kabel i mam tylko tu opakowanie, ale byłam w Tigerze, u Was też jest Tiger, chyba oni teraz zmienili nazwę, no nie mam pojęcia, ale y, taki kabelek w Tigerze mi nie kupiłam i nie działał, musiałam go pójść i oddać i kupiłam w Primarku i mnie działa, działa mi, także jestem bardzo zadowolona. Kosztował tylko i wyłącznie trzy pięćdziesiąt, także i, i masz dwa metry długości, także mogę podpiąć nawet po drugiej stronie pokoju i pójść w drugą stronę pokoju i nadal będzie działać. Kolejną rzeczą jest to taki przepiękny zeszyt. I jest on cały rose gold, tutaj się odbijają moje lampy, ale zobaczcie, jak on pięknie wygląda. Ja szukałam dość dużego zeszytu, żeby kupić, żeby pisać w nim moje em, pomysły em, kuchenne, kulinarne, nie kuchenne. I ten jest idealny, do tego ma taką fajną em, gumeczkę. No i w środku mamy linię, bardzo ładny też papier, nie biały, tylko taki, taki żółtawy lekko. Bardzo fajny, nie mogę się doczekać, żeby to zacząć używać. Kosztował mnie zaledwie dwa pięćdziesiąt. I ostatnią rzeczą są to dwa lakiery. Z Angeliką miałyśmy w ogóle szał, ja uwielbiam lakiery, a teraz w nowej pracy mogę malować paznokcie, także nie mogę się doczekać. Wzięłam dwa, jeden matowy, jeden taki niby ma dawa-, dać efekt żelowych paznokci. E, ten jest taki saty-, satynowy mat, także już nie mogę się doczekać, kosztował funt pięćdziesiąt i on jest taki lekko niebiesko, niebiesko-szary, bardzo ładny i kosztował funt pięćdziesiąt, on nazywa się chyba Avocado i potem jest drugi, zielony, przepiękny, którego nie mogę otworzyć, będę musiała gumką go, a, bo jest taśmą zaklejony, ale on nie ma numerku, także nie mam pojęcia, jaki on jest numerek, ale przepiękny i po funt pięćdziesiąt za sztukę. I to by było na tyle z mojego primarkowego haulu. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jest również filmik vlog zrobiony z dwóch dni mojego pobytu w Londynie. Jeśli go nie ma jeszcze, jak jestem Primark, to znaczy, że to jest kolejny filmik. Nie jestem pewna, czy najpierw wstawię haul, czy najpierw drugi filmik, także będzie w linku. Jeśli już jest, to już będzie w linku. Także mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Dajcie kciuki w górę, jeśli Wam się podobał. I napiszcie mi w komentarzu na pewno, czy chcecie taki większy, taki wielki, ogromny haul. Także i subskrybujcie, żeby być na bieżąco. Wysyłam Wam Buziaczki i przytulasy internetowe i widzimy się w następnym filmiku. Pa, pa!